Kibice wychodzili z kościoła, mówi: Tomku, czy ty się nie starzejesz? Ja mówię, geny, kremy i tak dalej. Także Bogu dziękować, jakoś się trzymam.
A jest około e, szóstej czterdzieści. Będziemy się nagrywać. Dowiedzieć się, jak wygląda dzień mastera. dziewięć lat ślubu z jedną kobietą, to nie wiem, to w dzisiejszych czasach to barbarzyństwo, co?
No jak wiadomo, Fiodor jest tego znany, że nie można się spóźniać, także szykujemy się i zapraszam, jedziemy na trening.
Bardzo dobrze.
Elegancko.
Pot się leje, więc idzie wszystko zgodnie z planem.
Ismail, będę musiał cię znokautować.
Kochani, zobaczcie kulisy moich przygotowań. Zobaczycie prawdziwego Tomasza Adamka. Serdecznie zapraszam. Przejebane przystojnie, nie?